Witajcie kochani na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś przejdziemy sobie po ogrodzie i pokażę Wam te róże, które naprawdę warte są uwagi, które warto wprowadzić do swojego ogrodu, które u mnie są bezproblemowe, fajnie rosną, fajnie powtarzają. Więc takie róże chciałam Wam dzisiaj polecić w tej drugiej części. Róże okrywowe mają małe wymagania, nawożenie, podlewanie od czasu do czasu i naprawdę będą pięknie zdobić rabatę. Kwitnienie jest troszkę późniejsze, bo fery dopiero zaczynają. Tutaj są fery, także one dopiero się zbierają, a tutaj była pierwsza róża, również to jest jakaś okrywowa i ona pięknie zakwitła jako pierwsza. Będą długo kwitnąć, będą szybko powtarzać, naprawdę warte swojej uwagi. Kolejną różą, którą chciałam Wam polecić, jest to róża balerina. Balerina, która była praktycznie, można <laughs> powiedzieć, że przygnieciona orlają, bo ja tutaj miałam sporo orlai. Troszkę tej orlai już sobie usunęłam, no bo po prostu ona tutaj wszystko mi zagłuszyła. Wszystkie te mniejsze róże po prostu zostały zagłuszone. Balerinka wygląda troszkę jak hortensja. Jest to róża otwarta, biało-różowa. No pięknie wygląda i naprawdę poradzi sobie nawet w takim lekkim półcieniu. Bo ja jak ją tutaj poodkrywałam, to byłam w szoku, że ona ma tyle pąków, naprawdę. Teraz dostała więcej tego światła i pięknie tutaj zakwitła. Ona bardzo szybko powtarza, bardzo szybko naprawdę tworzy, można powiedzieć, że cały czas te kwiatuszki będzie tutaj te pąki tworzyć, więc można powiedzieć, że ona kwitnie nieprzerwanie. Ja ją mam dopiero 3 lata, już sobie oczywiście dwie sadzonki z niej zrobiłam na tamtą rabatę. Ostatnio jej nie pokazywałam, bo jeszcze tam są malutkie. Warta do wprowadzenia, jeżeli na przykład ktoś nie lubi róż, to ona będzie zachwycać praktycznie można powiedzieć, że od czerwca aż do jesieni. Będzie miała przerwy, ale nie jakieś duże, więc myślę, że warta uwagi. Balerina jest to róża krzaczasta, więc różnie to z nią bywa. Ja tutaj na razie to jest młody krzew, więc jeszcze nie mam tutaj jakiejś takiej dużej wiedzy na jej temat, ale już wiem, że jest to moja ulubiona róża, bo ona bardzo długo kwitnie, a właśnie takie róże najbardziej mnie interesują. Tutaj przetaczniki, w końcu je widać, bo wzięłam i usunęłam tutaj część tej orlai.
I w końcu teraz ich widać. Kolejną różą, którą chciałam Wam polecić, jest to róża Lovely Rococo. Jest to róża wielokwiatowa. Dla mnie osobiście jest to naprawdę piękna róża. Jest to róża wielokwiatowa, ona tworzy takie bukieciki. Naprawdę, jakbyście zerwali jeden taki pęd, no to macie już bukiet gotowy. W tym roku ma tam jakieś drobne kropeczki, ale jakoś to mi bardzo nie przeszkadza. Jest ogólnie ona zdrowa, fajnie mi co roku zimowała. W zeszłym roku troszkę mniej przezimowała i musiałam ją mocniej przyciąć. Ogólnie jest to jeden tutaj krzew. Dla mnie jest to róża naprawdę godna polecenia. Fajnie się zbiera, ona bardzo długo kwitnie, bardzo długo utrzymuje te kwiatuszki. Z daleka wygląda zjawiskowo, na zdjęciach ogólnie wygląda naprawdę coś cudnego. No wiadomo, na żywo może już tak nie wygląda jakoś super zjawiskowo, ale ja ją cenię za to, że ona bardzo długo kwitnie, bardzo szybko tworzy później te kwiatuszki. Także ja ją za to cenię. No, myślę, że teraz ma jakieś 80 cm, ale później w to drugie kwitnienie będzie wyższe, bo ja tylko ścinam zawsze te kwiatostany. Więc myślę, że ona będzie miała jakieś później 1,20 m, 1,30 m. Widziałam, że ona nawet wyżej dorasta, więc na pewno gdzieś tak do środka rabaty. Bardzo fajna różyczka, naprawdę zdrowa, polecam, warta uwagi. Tutaj pomponelka jest w pąkach. Ja ostatnio mówiłam o pomponelce, ja ją również polecam. Ona lubi się wyłamywać po deszczu. U mnie teraz już ma tak sztywne pędy, że ostatnio po tej wichurze ona stoi sztywno. Więc może właśnie to jest metoda na nią, żeby ją ciąć troszkę wyżej. Ona dość mocne, sztywne takie pędy tutaj powypuszczała. Ona tutaj rośnie chyba już czwarty sezon. Albo piąty. Nie, chyba czwarty. Tak mi się wydaje, bo ta rabata chyba ma 4 albo 5 lat. Nie wiem, no te tutaj róże są najstarsze. A tutaj chciałam Wam polecić giardinę. Co prawda ona u mnie nie jest jakoś super zdrowa w tym roku. W zeszłym roku była piękna, nie miała żadnych plam. W tym roku ma tu jakieś już czarną plamistość. Właściwie na tych dolnych tutaj już się zaczyna robić ta czarna plamistość, ale ogólnie róża piękna, zachwyca. Ona tu już kwitnie 3 tygodnie, więc naprawdę dziewczyna się postarała i bardzo długo kwitnie, bardzo długo zdobi. Fajne pompony, długo utrzymuje te kwiatuszki. Jak dla mnie róża naprawdę super. Godna polecenia.
I mogę śmiało ją polecić. Widziałam ją u znajomych, gdzie ta róża jest młodsza od mojej, a ona tam naprawdę zachwyca. Jest na całej pergoli. Aż byłam w szoku, że u mnie ona nie osiągnęła jeszcze takich dużych rozmiarów, a tam po prostu no, zachwyca, jest przepiękna. Takie pompony, no super wygląda. Ja się nią zachwyciłam właśnie na zdjęciach, te pompony mnie zachwyciły, no i dlatego ją wprowadziłam, ale ciągle nie umiałam się tutaj doczekać, żeby ta pergola tutaj była zarośnięta. No w tym roku troszkę już jest lepiej. Kolejną różą, którą ja się zachwycam, jest to Gertrude Jekyll. Przepiękna angielska róża, stara odmiana, pięknie pachnąca. Ja się nią zachwyciłam już kilka lat temu. Widziałam ją na zdjęciach i mówiłam, że chciałabym ją mieć. W zeszłym roku ją dostałam od pani Iwony. Wydaje mi się, że to było w zeszłym roku, że nie 2 lata temu, ale w zeszłym roku. I ona już tutaj piękny taki krzak zbudowała, tam ma kilka pędów, więc naprawdę jestem nią oczarowana. Zapach obłędny, takich starych róż. Róża krzaczasta, nadaje się na tył rabaty. Ona teraz tutaj ma jakieś 1,20 m, ten pęd właśnie taki na 1,20 m wypuściła. A tutaj jest gdzieś na około metr. I tutaj już pędy przekwitły, to ja sobie je przycięłam, żeby się mogła dalej rozrastać, ale ona cały czas tworzy te pąki kwiatowe, więc ona jeszcze będzie na pewno długo kwitnąć. Płatki dosyć długo się tutaj utrzymują. O, akurat ten już będzie się osypywał, ale jest ogromny kwiatostan. Możecie sobie zobaczyć, jakie ona ma duże kwiaty. Kiedyś była bardzo polecana. Myślę, że warta uwagi za zapach, za to, jak ona silnie się rozrasta, więc gdzieś na tył rabaty na pewno będzie zdobić. Widzę, że bardzo zdrowa, fajna odmiana, więc myślę, że na pewno warta uwagi tutaj. Tutaj dla Gosi jeszcze chciałam nagrać, bo pytała mnie o tą różę, żeby pokazać ją bardziej z bliska. Ona tworzy takie bukieciki. W tym roku widać czarną plamistość dość mocno, ale sporo pąków ma. Ona bardzo długo kwitnie, bo zakwita jako pierwsza. I jest to jedna sadzonka, zaraz Wam tutaj pokażę ją w całej okazałości i pokażę Wam również etykietkę, jak była kupiona ta różyczka. To jest jedna róża, tam się przewieszają pędy i tutaj aż To tyle. Także jest to ogromna róża, ona tutaj rośnie na siatce. Co roku pięknie zdobi. Ja sobie później chcę tutaj jeszcze zrobić więcej tych hortensji na pniu, żeby jej tutaj później dosadzić hortensję na pniu i wtedy na tej zielonej ścianie będą po prostu sobie hortensje kwitły, bukietowe na pniu. I tutaj jest ta sama odmiana. Kupiłam ją 2 lata temu. Jest to ta sama właśnie róża, bo porównywałam i kwiatostany, i to, że ona kwitnie tylko raz. Bardzo szybko zbudowała. Ja Wam tutaj wrzucę zdjęcie, gdzie ona w zeszłym roku jeszcze tutaj prawie nic nie było, a w tym roku już pięknie się rozrosła. Więc jeżeli ktoś szuka takiej róży szybko rosnącej, to na pewno ona świetnie się będzie nadawać. Kwitnie co prawda tylko raz, ale ona kwitnie obłędnie i dość długo, bo jeszcze sporo ma tam pączków, więc ona jeszcze myślę, że jakieś 2-3 tygodnie będzie tutaj zdobić. No może 3 tygodnie przesadziłam, ale z 2 tygodnie jeszcze tu coś będzie kwitnąć. Kolejna róża warta polecenia jest to Comtessa. Ja ją kupiłam w kartoniku chyba 3 lata temu, więc jest to jej trzeci sezon u mnie. Ona tworzy takie bukieciki. Jest to róża krzaczasta, taka parkowa. Teraz ma gdzieś 1,40 m. No myślę, że ona tutaj troszkę wyższa jeszcze będzie, ale w przyszłym roku myślę, że ją troszeczkę inaczej poprowadzę, żeby te pędy się tutaj tak nie wyginały, bo one tutaj tak leżą. Więc myślę, że troszeczkę inaczej ją będę prowadzić, może ją troszkę bardziej przytnę. Jest dosyć zdrowa, jak na różę kupioną w kartoniku, to naprawdę bardzo zdrowa róża. Bardzo fajna, pięknie kwitnąca, długo kwitnąca. No co chcieć od róży więcej. Chyba nie pachnie. Nie, raczej nie pachnie, ale jest dla mnie jedną z ulubionych róż. Za to kwitnienie bezproblemowe, robi naprawdę tutaj plamę kolorystyczną i właściwie zauważyłam, że bardzo podobają mi się róże krzaczaste i trochę żałuję, że nie wprowadziłam ich tutaj wcześniej więcej, bo bardziej podobały mi się róże rabatowe, krzaczaste tak raczej mało co kupowałam, a po prostu kilka wprowadziłam i teraz jestem nimi zachwycona, bo one jak kwitną, to naprawdę ich widać z daleka. Więc na pewno warto wprowadzić do ogrodu róże krzaczaste, takie parkowe czy róże angielskie, bo one wtedy naprawdę robią robotę w ogrodzie, bo ich widać. I troszkę żałuję, że ich mam tak mało. A ogród niestety nie z gumy <laughs> i już tutaj mało roślin mogę posadzić. Tutaj jest róża Cinderella i powiem Wam szczerze, że ostatnio robiłam wideo o różach, które mogę Wam polecić i tą ominęłam, nie wiem dlaczego.
Dziś po prostu tak zwróciłam na nią uwagę, że przecież ona jest zdrowa, fajnie wygląda, tu ma sporo jeszcze pąków, więc ona tutaj będzie długo kwitnąć. Dość, myślę, wcześnie zakwita, bo już tutaj troszkę przekwitła. No jest bardzo fajna, jest to róża krzaczasta, taka parkowa, może nadawać się również na pergolę. U mnie ona nie osiągnęła tutaj jakichś nie wiadomo jakich rozmiarów. Rośnie tutaj trzeci sezon, z tego względu, że tutaj jest na tej rabacie dość sucho. I powiem Wam, że ona tak jeszcze nie ma tu takich ogromnych rozmiarów, ale już można ją polecić, bo naprawdę fajny krzak zbudowała. Myślę, że jest to jedna z piękniejszych róż, więc warta uwagi, warto wprowadzić ją do ogrodu. Polecam. Kolejną różą, którą chciałam Wam polecić, jest to Rosen Fascination. Jest to różyczka rabatowa, u mnie rośnie trzeci sezon i właśnie to, że rośnie trzeci sezon, a utworzyła naprawdę fajny krzew. Ona jest z reguły właśnie znana z tego, że szybko buduje krzew. Naprawdę bardzo fajnie utworzyła ten krzew. Te kwiatostany może na zdjęciach wygląda ładniej, powiem Wam, bo mnie ona zafascynowała właśnie na zdjęciach. Ona jest taka troszkę taki brudny róż, taki biel z różem, ale wydaje mi się, że jest bardzo fajna. Ona jak przekwita, to jest później taka bardziej różowa, takie kropeczki. Może to kogoś denerwować, że ona tak dziwnie przekwita, ale jest bardzo fajna, zdrowa róża, rabatowa, wielokwiatowa, która tworzy takie fajne bukieciki. Kwitnie o jakiś tydzień później niż inne róże, więc warto również wprowadzić ją na rabaty. Wtedy będziemy mieć cały czas coś kwitnącego na rabacie. Pąki są różowe, a kwiatostany są takie blady róż. Kolejne róże, które chciałam Wam polecić, są to róże Bailando. Są to róże wielokwiatowe, rabatowe, niziutkie. Mogą świetnie nadawać się na obwódkę. Tutaj obraz jest bardzo przekłamany. Są takie różowe, ale one są łososiowe. Tutaj nie wiem, czy to będzie widać. To jest taki łosoś. No ale jest przekłamany obraz z tego względu, że już jest dość ciemno, dość późno, bo mi się telefon rozładował. I po prostu chciałam to dograć, żeby wszystkie były pokazane, te, które ja chciałam polecić. No i te Bailando, ta akurat jest od pani Iwony, którą dostałam. Ja pokazywałam, jak przycinam, żeby róża później zachwycała. No to to jest właśnie różyczka w zeszłym roku tutaj wsadzona. To jest jeden krzew, tutaj jest drugi krzew. Śmiało można ją polecić na obwódkę, bo naprawdę będzie robić wrażenie i <laughs> będzie bardzo długo kwitnąć. Bardzo szybko powtarza to kwitnienie. No jest to jedna z takich moich ulubionych róż, jeśli chodzi o róże takie miniaturowe. Ta jest naprawdę przepiękna, zdobi tymi kwiatuszkami tutaj i myślę, że warto wprowadzić ją do ogrodu.
Zrobić z niej taką obwódkę jakiejś rabaty. Będzie pięknie wyglądać. Tutaj już nic nie widać i po prostu jeszcze tam mam Cinderellę. Pokażę Wam później na zdjęciach, jak pięknie kwitnie. No a tam jest prawdopodobnie szafir. Szafir, który mnie osobiście zachwyca, ale jest to róża zakupiona w kartonie, więc nie jestem na 100% pewna, czy to jest ona. Także za dziś dziękuję i do następnego razu. Myślę, że sobie przejdziemy kiedyś po prostu znów po całych rabatach.